Cześć, to ja, stekman dziesięć. I dziś przedstawiam poradnik o fajerwerkach, y, o, a raczej o pokazie fajerwerków. Kilka widzów mnie o to prosiło, no więc zrobię. Tak, więc zacznijmy trochę o fajerwerkach. Zwykły fajerwerk robi się tak, bez efektów. Tak, y, ustawiając różne kolory, jakiś dodatkowy, mm, dodatkowy składnik i proch strzelniczy, mm, tworzy się kulę Fi-, Firework Star. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. No i a tak się tworzy fajerwerk z efektem. No jak chcecie wiedzieć więcej o samych fajerwerkach, to na kanale Minecraft Polska jest bardzo dokładny poradnik. A jest tego dużo, bo to jest ok-, y, bardzo, bardzo duży skrót. Streszczenie. O, dobra. Y, a to są rzeczy, które będą nam potrzebne do pokazu. Dispenser, mm, przekaźnik i czerwony proszek. I coś, co, y, da energię. Okay. Fajerwerki wystrzeliwują z dispenseru. O. I tu już zbudowałem. I teraz wam to pokażę. Okay. Jak widzicie, działa. O. O i dobra. Yy, teraz wam wytłumaczę. Naciskamy, prąd leci do pierwszego dispensera, który wrzuca fajerwerk. Tu ustawiłem na opóźnienie czasowe mm, przekaźnik, aby nie było tak, że wszystkie naraz wystrzelał. Tu mamy redstone do kolejnego dispensera. I tak cały czas. Według mnie najlepiej ustawiać przekaźniki na y, maksa. Tu jest równie, tak, również tak samo. I tutaj ma-, mamy tak jakby naokoło i zaczyna się od początku. Aby wyłączyć, można zrobić specjalny mechanizm, albo po prostu... Oj, szybko położyłem. Albo po prostu zniszczyć ten klocek redstone'u. No więc jeszcze raz zobaczcie, jak to wygląda. Prąd leci, opóźnienie, dispenser, opóźnienie, dispenser, opóźnienie, dispenser. No i myślę, że wam w miarę to wytłumaczyłem. No to mm, cześć.